Okej, siemanko wam wszystkim, jestem kolo2289 i to jest już trzeci odcinek Gothica dwójki, Noc Kruka. Zaczynamy tym razem w tym miejscu, nie tak jak w ostatnim odcinku skończyliśmy przy tamtym pniu. Z racji tego, że Gothic po prostu postanowił mi się wykraszować. A zapis tam jak ostatnio robiliśmy zapis tam przy tym wieśniaku, co miał taki dziwny akcent. Wiecie gdzie to było. Musiałem wszystko szybciutko zrobić. Ale myślę, że teraz już powinno być dobrze. Jeszcze tylko sobie szybko stoperek ustawię. 20 minutę. I zrobiłem jeden błąd. Bo rozmawiałem z tym czeladnikiem i tak mi się śpieszyło, że nie zmieniłem tego, żebyśmy zabili tych bandytów. Tylko wybrałem to, żebyśmy zabili orka. Nie wiem, czy to jest tak w sumie źle, bo wiem, gdzie są orki. Orki są tam gdzieś za tą doliną. Ale jest jeden problem, bo nie wiem, czy go pokonam, bo mam takie słabe EQ strasznie. To może być jeden problem, ale no nic, pójdziemy to spróbować.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
O Boże, było trochę męczące przechodzenie tego, ale ja nie będę marudził.
Naprawdę, sama widziałam. Sama tego nie widziała. On po prostu za dużo gada.
Szkoda, że się nie da zasprintować. O, burdel.
Ej, ty! Gdzie idziesz?
Zawsze to powtarzałam.
Nieważne, co zamierzasz. Zdążysz zrobić to później.
Nie musisz.
Stoisz przed klejnotem Khorinis, czerwoną latarnią.
Tak, to bardzo ciekawe.
To najcudowniejszy zamtus w całej Myrtanie do diaska.
Nie mogę zajmować się wszystkim.
Zawijają tu żeglarze z najdalszych krańców świata, tylko po to, żeby spędzić kilka nocy pod czerwoną latarnią.
Lepiej by było, gdyby się przymknął. Teraz każdy już o tym wie.
Ale nie sami.
A teraz ty masz okazję, nie, zaszczyt
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Raczej nie mów.
Właśnie.
spędzić noc z Nadią, najbardziej namiętnym kwiatem stworzonym przez bogów.
I pracuję niemal przez cały dzień. Zawsze.
Sorry, nie teraz, później.
Wejdź, a zaznasz czegoś, o czym inni nawet nie śnili.
Nie mogę się zajmować wszystkim i wszystkimi. On po prostu za dużo gada.
Borka, zaraz, zaraz, spokojnie. Take it easy.
A będzie jeszcze gorzej.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Macie obchodzić.
Nie mówię przecież niczego
Już nie wiem, w co mam wierzyć.
Olo, skaczemy.
Tego jest więcej, wierz mi.
Oho. Boże, Marty właśnie.
Ej ty! Nie masz tu czego szukać. Mogą tu wchodzić tylko paladyni i straż miejska.
Ej, no ale to chmurki.
Co to za miejsce?
Jesteś w magazynie królewskim. Jestem tu kwatermistrzem i mam zadanie dopilnować, żeby z zapasu paladynów, więc trzymaj ręce.
To się nigdy nie zmieni.
Nie możesz mi sprzedać czegoś.
Chcesz coś kupić? Pozwól, że ujmę to w ten sposób. Jeśli będziesz w stanie zrewanżować mi się za kłopoty, które będę miał, gdy coś zginie, to możemy się jakoś dogadać.
Często się zdarza, że coś nagle znika?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Nie, jeśli kwatermistrz twierdzi, że wszystko jest w porządku.
Rozumiem.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Oh, I get it. Co masz do zaoferowania?
Co masz do zaoferowania?
Przyjrzyj się bliżej.
Nikt nie chce wiedzieć.
Tak, wymagana zręczność 60. Wymagana siła 110. Why not?
Niektórzy nie zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów.
O, broń dwuręczna, wielka maczeta, to może by się przydać.
Widzi i słyszy się to i owo.
Chociaż słabe te rzeczy takie są.
Tak mi się właśnie wydawało.
Jest miecz runiczny, który ma obrażenia 110, mimo że jest jednoręczny.
To żadna tajemnica.
A jest też dwuręczny, który ma tylko 105.
Nie rozumiem w ogóle, czym on się tak przejmuje.
Bez sensu.
Ścieżka cnoty jest długa i kamienista.
Dobry długi miecz. Jaką miałem siłę?
Taka jest
Słabą siłę. Skrzynie wciąż są.
Widzi i słyszy się to.
Skrzynie wciąż tu są?
Nie dotykaj niczego albo zawołam strażę, słyszysz?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Dobra, dobra.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Kończę. Ale później czy muszę wracać?
Tak dalej być nie może.
O, puścił mnie. Super. No tam są orki. Nie wiem, ale ja potrzebuję towarzysza. Oni zrobią ze mnie mielone. Przerobią mnie na kotleciki. Co tu jest? Co to jest? Jakiś szajs. Ole, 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 ole. Dobra, smoczku, wiem, że tam... Orku, wiem, że tam jesteś. Smoku. Chciałbyś! O, rybka. Nie chcę. Jakaś spleśniała. O ja pierdzielę. Na to się nie szykowałem. On mnie zniszczy. Zapiszę. Okej. Okay. Są silne w tej grze, strasznie. Gonię. Szybki jest. Ty, ile ja życia nie mam. O fuck. Ole zginę, ole zginę. O nie? Hehe. Hehe.
O, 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 o! Au. Sądzę, że zrobiłem jeszcze większy błąd. Więc tego czeladnika to ja po prostu nie chcę u niego pracować. Zmienię pracodawcę, zmienię pracodawcę. Nie widziałeś mnie, szczurku. To by się przydało wczytać, więc czekajcie, a ja czytam... Przecież ja mam tam wczytane. O właśnie. Co tu wczytam? Będę już przy... Kurde, mi się wbija. Właśnie dlatego warto robić dużo zapisów. Do tego, bo on chyba... No coś łatwego kazał. Torbę.
Hej, ty!
Torbę.
Ha, nowa twarz.
<laughs>
Nie jesteś z Khorinis, prawda? Czasy nie są dobre dla podróżników. Wszędzie bandyci, nie ma pracy, a teraz jeszcze chłopi się buntują. Jakie wiatry cię tu przywiały?
Śmierdzące. No ale to było suche.
Szukam pracy.
Wiesz cokolwiek na temat stolarki?
Tak.
Jedyne, co potrafię zrobić z drewnem, to rozpalić ogień.
Ten padzidło.
A wiesz coś o ślusarce?
Co ty?
No cóż.
Wybacz, ale nie będę miał z ciebie pożytku, jeśli nic nie wiesz o moim rzemiośle. I nie mam pieniędzy, żeby zapłacić czeladnikowi.
Będę bez pieniędzy pracował? Mogę, mogę?
Można to było zrobić zupełnie inaczej.
Nie może tak dalej być.
Miałeś kiedyś czeladnika?
Owszem, i to całkiem niedawno.
Co się stało?
Nazywa się Elwrich i jest moim siostrzeńcem. Dobrze pracował, ale nagle przestał się pojawiać.
Uuu, sprawa ze znikaniem.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Jak dawno go nie widziałeś.
Jak dawno już go nie widziałeś?
Pewnie ze 2 tygodnie.
Straż została o tym powiadomiona?
Straż została o tym powiadomiona?
Jasne, mieli go złapać i zadbać, żeby ruszył tyłek i zaczął znowu pojawiać się w pracy. Już tego żałuję. A zresztą niech robi co chce. Wcześniej czy później zorientuje się, że w Khorinis bez uczciwego zajęcia trudno o cokolwiek.
Czyżby?
Gdzie on jest teraz?
Gdzie on jest teraz?
Nie wiem. Nie wiedziałem.
A skąd ja mam wiedzieć? Cały czas kręcił się przy tym plugawym burdelu w porcie. Nie zdziwiłbym się, gdyby w tej chwili zabawiał się tam z jedną z panienek.
Mówiłem.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
A więc wiesz sporo o ślusarstwie.
Czymże byłaby piękna skrzynia bez dobrego zamka? Sam wyrabiam zamki. Dzięki temu mogę mieć pewność, że nie na darmo zrobiłem mocne skrzynie. Źle wykonany zamek można z łatwością zniszczyć, a w Khorinis jest mnóstwo złodziei, szczególnie ostatnio.
Dobrze.
Trudno być tego pewnym.
A co jeśli chciałbym zostać...
Dobrze, dam ci moją zgodę. Ale najpierw postaraj się otrzymać błogosławieństwo bogów.
Co?
Powiedz, czy jesteś człowiekiem wierzącym?
No tak, chodzę do kościoła. Dzisiaj byłem, dzisiaj jest niedziela, więc byłem.
Trudno mi w to uwierzyć.
Tak.
Tak, jestem pokornym sługą, mistrzu Torbenie.
Potem idź do Watrasa, kapłana Adanosa i poproś go o błogosławieństwo.
A to tamten, to i tak miałem do niego iść.
On ci powie, gdzie znajdziesz kapłana Innosa. On też niech cię pobłogosławi. Kiedy już otrzymasz błogosławieństwo bogów, zagłosuję na ciebie.
Dzięki. Dobra. Koniec gadu gadu. Lecimy po tą małą pałę, co znikła. Tylko czekajcie, N to było, tak? Błogosławieństwo, kurde. O, super. Dzięki, dzięki, nie wiedziałem. Dobra. Lecimy po tego małego urwiska.
Tego już działa.
I przy okazji pobawimy się troszeczkę.
Trzeba po prostu...
On po prostu za dużo.
Wiecie, w co się pobawimy.
A będzie jeszcze gorzej.
Wow.
Ej, ty! Gdzie idziesz?
Ej, poczytaliśmy tego.
Powtarzałam.
Nie mów.
Czy później musiało się... Tego jest więcej, wierz mi.
Jak on się nazywał?
Słyszałam co innego. Ktoś musi pracować.
Tam jest. Dzeko.
Sam tak mówiłem.
Sorry.
Ciągle to samo.
To przecież okropne.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Tak jakby go tu nie było.
Mój mąż uważa inaczej.
On myśli, że to takie łatwe.
Jeśli chcesz się zabawić, pogadaj z Bromorem.
Lepiej by było, gdyby to przymknął.
Skarbie, nie mogę się teraz tobą zająć.
To żadna tajemnica.
Jeśli chcesz się zabawić, porozmawiaj z Bromorem.
Kto opowiada takie rzeczy?
Mam kilka pytań w sprawie zaginionych.
O właśnie.
Mogłabym ci co nieco powiedzieć, ale nie tutaj, kotku.
Tego jest więcej, wierz mi.
Kto opowiada takie rzeczy?
Chodźmy więc na górę.
Dobra, ale musisz to najpierw załatwić z Bromorem.
Nie mów, że to nieprawda.
Nie chcę żadnych kłopotów.
No dobrze.
Kto opowiada takie rzeczy?
Zapiszmy sobie, ale w tym save'ie. Bromor.
W końcu to była jego decyzja.
O, super! <laughs> Jaka koślawa twarz.
To twój interes?
Niczego jej już nie powiem.
Jestem Bromor, to mój przybytek, a to moje dziewczyny.
Nie można na to liczyć.
Lubię je.
Lubię je. A jeśli ty też je lubisz, to za nie zapłacisz
Słyszałam co innego.
Nikt nie chce wiedzieć.
50 sztuk złota. I lepiej nie myśl o wszczynaniu tutaj burt.
Niczego jej już nie powiem.
Nie mów, że to nieprawda.
Wszystkie dziewczyny w porządku?
Oczywiście. Sądzisz, że chciałbym pójść do więzienia z powodu czegoś takiego?
Nie chodzi mi o ich wiek.
Kto opowiada takie rzeczy?
Żadna nie zaginęła?
A, rozumiem. Owszem, jednej brakuje. Ma na imię Lucia. Powiadomiłem o tym straż, ale nie zdołali trafić na jej trop.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Dużo by mnie to kosztowało.
Jak tylko jej nie
Jak długo jej nie ma?
Czego zatrzymać dla siebie?
Pewnie kilka dni, nie pamiętam dokładnie.
W końcu to była jego decyzja.
Musiała uciec z jednym z klientów. Nie mówiąc już o tym, że ukradła moją cenną misę ze złota.
Teraz każdy już o tym wie.
Jak tylko ją dorwę, na długo mnie zapamięta.
Mój mąż uważa inaczej.
Co cię to obchodzi? Chcesz się
Tak.
To się nigdy nie zmieni.
zabawić czy nie?
Chcę się zabawić.
I pracuje niemal przez cały dzień.
Nie znoszę, kiedy ludzie próbują ze mnie żartować.
O Boże, oni mają...
Skoro nie możesz zapłacić, to wynoś
Tego jest więcej.
Co?
się stąd.
Tak, to bardzo typowe.
No serio? Ja pierdzielę.
Naprawdę sama widziałam.
Dobra, to lecimy do tego, do Watrasa, kapłana Adanosa. Nie wiem, czy też tutaj jakiś autosprint robić.
Przeszło nam żyć w niedobrych czasach.
Nie musisz.
Wow, biurko. Kącik biureczka mnie kłuje.
Trudno być tego pewnym.
W tej wieży ktoś będzie.
Bez właściwego klucza nigdy tego nie otworzę.
Tam ktoś jest, tam ktoś jest.
Skąd ty to znowu masz?
A Innos w swej mądrości tak uczynił.
Dobra, przestań pytać.
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
A wszyscy się dalej patrzą.
Kim jesteś?
Nazywam się Watras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii.
Look at me, I am a boss.
Co mogę dla ciebie zrobić?
O, czekaj, czekaj.
Mam list adresowany do ciebie.
Nie, do mojej babci.
Do mnie? Tak, to naprawdę ważna wiadomość.
Szybko czytasz.
Ciekawi mnie, jak wszedłeś w jej posiadanie.
Nie powiem od Kawalorna.
Od Kawalorna, myśliwego.
Kawalorn? A gdzie on się podziewa?
W drodze na spotkanie.
Polecił mi przekazać, że nie zdążył na czas i że zmierza na miejsce spotkania, gdziekolwiek by to nie było.
Widzę, że zasłużyłeś sobie na jego zaufanie. Ja również będę ci chyba musiał zaufać.
On mi da chyba pierścień, z tego co pamiętam.
Chcę się przyłączyć do wodnego kręgu.
Ale ja nic o tobie nie wiem.
A co chciałbyś wiedzieć?
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta?
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
Przybyły smoki.
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Ała. Nie to.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy.
Mak, mak, pewien mak.
Kto ci o tym powiedział?
Kurde, tak powiedział, że...
Słyszałem jakieś plotki.
No tak, tak, no właśnie.
Tak, i dlatego wyruszyłeś w tę podróż. Kim jesteś naprawdę?
Jak byłem dawnym skazańcem, to bym się wkopał jeszcze bardziej. No dobra.
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
Dobrze, podsumujmy.
Jesteś zgniłym więźniem, który słyszał plotki, że przybędą smoki.
Jesteś zbiegłym więźniem, który usłyszał plotki, że armia smoków zamierza podbić cały kraj.
No dobrze.
I zamierzasz ostrzec o tym paladynów.
Nie mówię prawdy dzisiaj.
Myślę, że coś przede mną ukrywasz.
No dobra, powiedziałem tak Xardas, co?
Jeśli obawiasz się, że przekażę komuś to, co mi powiesz, możesz być spokojny.
Powiesz?
Przysiągłem zachowywać wszystkie powierzane mi tajemnice dla siebie.
Może za dobrze to napisałem.
A co z tymi wszystkimi ludźmi?
Oni nie rozumieją nawet połowy z tego, czego ich nauczam. Nie musisz się obawiać. Zacznijmy jeszcze raz od początku. Co to za wiadomość?
Przybyły smoki.
Wkrótce wydarzą się straszliwe rzeczy.
Ej, no czemu?
Straszliwe rzeczy, tak? A skąd to przypuszczenie?
Gdzie zmieniłem?
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta, a więc żyje i on cię tu przysłał. Kim jesteś naprawdę?
Biegłym więźniem.
Dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis.
Dobrze, podsumujmy. Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, że wydarzą się wkrótce straszliwe rzeczy i zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Myślę, że coś przede mną ukrywasz.
No co?
Jeśli obawiasz się, że przekażę komuś to, co mi powiesz, przysiągłem.
No dobra. No dobra.
A co z tymi wszystkimi?
No dobra.
Oni nie... Zacznij.
Przybyły smoki, teraz po kolei. Przybyły smoki. Tak.
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia.
Tak.
Smoki.
Xardas.
Powiedział mi
Wiem, że jest...
Dawnym skazańcem.
dawnym skazańcem.
Dobrze, podsumujmy.
Teraz to powinno być dobrze.
Jesteś zbiegłym więźniem, któremu nekromanta Xardas powiedział, Że armia smoków zamierza podbić cały kraj.
Nie za dobra retoryka u mnie.
I zamierzasz ostrzec o tym paladynów.
No tak, tak, mniej więcej.
Brzmi to dość niewiarygodnie, ale nie wyczuwam, byś próbował mnie okłamać.
Dziękuję.
Dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki.
Dostaniesz szansę na dołączenie do wodnego kręgu.
Dankeschön. Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Co muszę zrobić, aby do was dołączyć?
Przede wszystkim musisz mieć świadomość, że bierzesz na swe barki wielką odpowiedzialność. Nie przyjmuję zgłoszeń każdego. Chcesz być jednym z nas? Udowodnij, że twoje postępowanie przystaje do naszego.
A konkretniej?
Każdy kandydat musi wykonać ważkie zadanie, zanim otrzyma zgodę na przyłączenie się do nas. Dopiero po tym mogę rozważyć twoją prośbę o zgodę na dołączenie do naszej walki o utrzymanie równowagi na tej wyspie.
No nie wiem. Trudno się zdecydować. Pokonam śpiącego.
Pokonałem śniącego. To chyba dosyć znaczące osiągnięcie.
Dużo opowieści się ostatnio słyszy. Nawet historię o wypędzeniu z tego świata potwora znanego jako Śniący.
Śpiący.
Nie słyszałem jednak, aby była to wyłącznie twoja zasługa, choć widzę, że wierzysz w swe słowa. Trochę mnie to denerwuje, ale nie mogę mieć pewności, że zmysły mnie nie zwodzą.
Dobra, uwolniłem wielu ludzi.
Uwolniłem wielu ludzi.
Bo i tak musiałem chyba powiedzieć.
Bariera została zniszczona.
Nie wiem.
No, jeśli to naprawdę twoja zasługa. Ludzie, których uwolniłeś, to nie byli tylko magowie wody i niewinni osadnicy. Po całej krainie rozpanoszyli się również różnoracy bandyci, którzy zagrażają teraz obywatelom tego miasta. Zajęli już część terenów okalających miasto. Niemal nie da się bezpiecznie opuścić Khorinis.
Da się, da się.
To jak mogę cię przekonać?
Ostatnio w Khorinis dzieje się coś dziwnego.
No to tak.
Niemal codziennie znikają kolejni mieszkańcy.
No to ja wiem.
Gdyby udało ci się ustalić, co się z nimi stało, miejsce w wodnym kręgu masz zapewnione. Tylko że
Tak?
najpierw musisz skontaktować się z paladynami i przekazać im tę wiadomość.
Tak. Może wszystko nakłada się teraz na siebie.
Sądzę, że to bardzo ważne. Pomów z lordem Hagenem.
O, no już lecę. Ale przecież nie, mnie do niego nie dopuszczą.
Ale przecież mnie do niego nie dopuszczą.
Ależ dopuszczą, dopuszczą, jeśli będziesz członkiem wpływowej organizacji.
Windows.
Krąg ma swoje kontakty, czasem dość przydatne. Postaramy się zadbać, abyś mógł dostarczyć wiadomość Hagenowi jak najszybciej. Pomów o tym z moim zaufanym towarzyszem Laresem. Może on zdoła ci pomóc.
Lares, dobra.
Do której gildii mam się przyłączyć?
Lares, kurde.
Jedynie trzy są dość potężne i wpływowe, aby się liczyć. To Straż, magowie ognia i najemnicy z farmy Onara.
Bo będę najemnikiem.
Wybór należy do ciebie. Lares może pomóc ci w podjęciu tej trudnej decyzji. Lepiej z nim pomów.
Tak zrobię.
Co do tych znikających ludzi.
Co do tych znikających...
Tak?
Powiem ci, co udało mi się do tej pory ustalić.
No to no co?
Czego się dowiedział?
<laughs> Tak, to dobrze, to dobrze.
Niestety, niczego. Gdzie szukać ich śladu?
Większość z nich zaginęła w porcie. To chyba dobre miejsce do rozpoczęcia poszukiwań.
Coś mi się kojarzy. Nie, nie. Dobra.
Chwila. Jeśli wpadniesz przypadkiem na Laresa, przekaż mu ten ornament i każ mu go oddać. Będzie wiedział, co zrobić.
Dobra, dobra, to lecimy. Ale czekaj, co ja w ogóle z tym ornamentem? Założyć nie mogę.
Ale Adanos obawiał się, że pewnego dnia bestia powróci na ziemię.
Lares, where are you, Lares? Lares, where are you? Dobra, nieważne, dalej nie mam pieniędzy. Gdzie jest jakiś kupiec? Ty? No ty.
Hej, ty!
Hej, podejdź bliżej. Zrób sobie Lord André stawia kilka baryłek.
No to kurde mol, no to...
Hej, ty!
Hej, podejdź.
No co za debil.
Nic tak.
Daj mi handlować. Ragnar. Rangar.
Hej!
Co słychać, joms?
Hej, co słychać?
Póki paladyni...
O Boże, nie.
Pracujesz dla paladynu?
Tak.
Jak się mają sprawy z orkami?
Jak się mają sprawy z...
Nie ma się czym martwić, paladyni. Idź lepiej do domu i pozwól nam w spokoju.
Może jeszcze jedno piwko. Nie, no dobra. Czas tutaj coś porobić. Właśnie, już mi się czas kończy. Jeszcze porozmawiam tylko z tym Haroldem. O, to sobie porozmawiam, dobra.
Nie przeszkadzaj mi, jest.
To nieważne, zobaczymy w tym odcinku Gothica, to już chyba będzie czwarty odcinek, z tego co pamiętam. I nakręcę go zaraz, bo znowu mi się coś wykresuje, więc sobie zapiszę. Dobra, na razie i do zobaczenia w następnym odcinku. Heja!